Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmie i przychodzę dzisiaj z filmem, który nie tylko na moim kanale, ale na innych kanałach jest bardzo popularny i ma największą ilość wyświetleń, więc interesujecie się tym tematem. No i jak już widzicie po tytule na górze, będzie to haul z IKEA. Mam tu dosyć sporo takich gabarytowo dużych rzeczy, więc chciałabym je już rozłożyć w miejscach, gdzie są ich przeznaczone, więc jeśli jesteście zainteresowani, co tym razem wpadło do mojego koszyka ikeowego, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Rozpocznę od rzeczy, które tak naprawdę były mi potrzebne do jednego z projektów DIY. I będą to słomki. Słomki takie grube oraz takie cienkie. W sumie tylko te grube były mi potrzebne, ale moja córeczka bardzo często pije soki czy też inne napoje przez słomkę, więc wzięliśmy jej też takie kolorowe w klasycznym rozmiarze i tych jest 200, tych jest 100, one kosztują chyba około 4 zł. Są fajnie zamknięte na takie zamykadło strunowe, więc tutaj pod tym względem warto je zakupić, bo wystarczają na bardzo, bardzo długi czas. Teraz pokażę Wam rzecz, po którą tak naprawdę pojechaliśmy do Ikei i będzie to taki oto podnóżek. On znajduje się na dziale łazienkowym, jest to wysoki podnóżek, on kosztuje 20 zł bez grosza i występuje właśnie w takim kolorze oraz w takim biało-szarym. On ma tutaj takie gumki antypoślizgowe, przez co jest bardzo stabilny, chociażby na płytkach. Jeden taki mamy w łazience, jeden w kuchni, drugi w pokoju naszej córeczki, trzeci, więc mamy trzy. A tak naprawdę pojechaliśmy po nie dlatego, ponieważ babci naszej córeczki były potrzebne do jej mieszkania właśnie takie oto podnóżki i zakupiliśmy takie dwa. No i jej daliśmy te białe, które mieliśmy na stanie w domu, a te dla odmiany wzięliśmy sobie, zostawiliśmy, tak, i te Ci się spodobały, tak? No i te podnóżki mogę Wam bardzo polecić, ponieważ są bardzo solidne, wykonane z takiego mocnego plastiku i są też w wersji troszeczkę niższej, ale z racji na to, że nasza córeczka, mimo tego, że jest już wysoka, to jednak zdecydowaliśmy się na takie wyższe, ponieważ one zawsze jej ułatwiają chociażby pomoc nam w kuchni, czy też umycie rączek w łazience, więc tutaj naprawdę super sprawa. Teraz przejdźmy do wypełnień, do poduszek. Ja ostatnio, odkąd zaczęłam szyć, lubię szyć poszewki dekoracyjne, dlatego tutaj wypełnienia są mi niezbędne i najtańszym takim wypełnieniem jest takie oto wypełnienie, które jest już w taki wzorek, więc notabene samo może już robić za poduszkę dekoracyjną. Ja prawdę mówiąc wolałabym, żeby on był biały, ponieważ gdy mam poszewkę taką w jaśniejszym, przebijającym kolorze, no to wtedy te kółeczka są widoczne, więc tutaj pod tym względem musicie mieć to na uwadze. Ten jasiek 40 na 40 kosztuje 5 zł. No i ogólnie rzecz biorąc jest bardzo miękki, elastyczny, jest to oczywiście w środku sztuczne wypełnienie, więc tutaj nie ma się spodziewać jakiejś super jakości, ale jako wypełnienie do poszewki jak najbardziej się sprawdza. Kolejnym w kolejności, jeśli chodzi o cenę takich wypełnień, jest nowość, która jest w IKEA od niedawna i są to takie oto wypełnienia w wymiarze 50 na 60 i one kosztują tylko 6 zł. Są zapakowane właśnie w ten sposób. Wzięłam takich trzy, tamtych wcześniejszych jaśków też wzięłam trzy. I tak wygląda rozpakowany jasiek. On jest już taki jakby we fizelinie zapakowany bez kleju. Jak widzicie, jest naprawdę bardzo potężny. Mocno tutaj tego wypełnienia jest napakowanego, więc ogólnie rzecz biorąc na takie większe poszewki dekoracyjne, a nawet do spania można je przeznaczyć, więc naprawdę za 6 zł, nawet dla tego wypełnienia, które jest tutaj w środku, warto zakupić takie oto poszewki, wypchać jakiegoś misia czy coś takiego, więc pod tym względem naprawdę IKEA zrobiła tutaj okazję niesamowitą. No zobaczcie, nawet nie jestem w stanie zmieścić się w kadrze, więc to wypełnienie jest ogromne, 50 na 60 za 6 zł. Kolejne wypełnienie jest to wypełnienie już z tego działu typowo sypialnianego i było ono również na promocji. Wymiar taki sam jak tego wypełnienia, które pokazywałam Wam przed chwileczką, 50 na 60 i on wcześniej kosztował 12,99, obecnie zakupiliśmy je za 9,99 i jest to, już Wam rozpakuję poza wizją, ale tak znajdziecie to zapakowane w takich po prostu wielkich kartonach i jest to wypełnienie, które już ma lepszy materiał, jeśli chodzi o tą zewnętrzną część, więc rozpakowywuję i pokażę Wam, jak wygląda to wypełnienie już po rozpakowaniu. Wyjęłam je już z folii i wygląda właśnie tak. Mamy tutaj ulotkę. Również jest to sztuczne wypełnienie. Na pewno w IKEA znajdziecie wypełnienie z pierzem, różnego rodzaju dla śpiących na boku, na plecach, na brzuchu, płaskie, wysokie. Po prostu jest multum tych rozwiązań, jeśli chodzi o te wypełnienia do spania. To wygląda właśnie tak, już nie jest to taka fizelina, tylko taka jakby nawet bawełna grubsza.
I ogólnie jest też bardzo mocno napchana. I wzięliśmy takich dwie jako takie dodatkowe poduszki do spania, po prostu uszyję na nie poszewki i będą jako takie dodatkowe podwyższenie, bo zauważyłam, że nam brakuje. Mamy jedne takie ogromne właśnie z pierzem i takie oto dodatkowe po prostu również stwierdziłam, że nam się przydadzą. Rozmiar taki standardowy 50 na 60, więc super sprawa za dyszkę. Idziemy dalej, ponieważ trochę tych <laughs> rzeczy jeszcze tutaj mam Wam do pokazania. Kolejną rzeczą jest taka oto mata do wanny. Jeśli macie dzieci, to wiecie, że taka mata się przydaje podczas kąpieli, antypoślizgowa na dno wanny. Zdecydowaliśmy się na taki klasyczny kształt prostokąta, on jest taki jakby pofalowany. Mamy tak naprawdę jeszcze tego krokodyla z Ikei, który jest bardzo charakterystyczny. To kosztowało chyba 15 zł bez grosza z kartą IKEA Family, a normalnie chyba kosztowało 20 zł, więc stwierdziliśmy, że bierzemy na wymianę, bo jednak się to zużywa, ma kontakt z wodą, więc ogólnie rzecz biorąc od czasu do czasu trzeba taką matę wymienić. Rozmiary to 33 na 84, fajnie zawinięte i jest w kolorze szarym, więc pasuje nam nawet do kafelek w łazience. Na tym samym dziale, na którym znajdują się właśnie te maty antypoślizgowe do wanny, jest to dział taki właśnie z podróżowaniem, nie wiem jakoś go nazwać, ale w Ikei krakowskiej ten dział znajduje się tuż koło restauracji, więc tam również wzięliśmy tradycyjnie, będąc w Ikei zawsze kupujemy te plastry, ich jest tutaj sporo w trzech rozmiarach i po prostu, jak wiecie, zazwyczaj plasterek na jakieś stłuczenie, na bolący paluszek czy na coś takiego jest lekarstwem, więc plastrów w domu nigdy dość, a te mają dodatkowo jeszcze takie zwierzątka wyrysowane na sobie, nadrukowane, więc ogólnie rzecz biorąc jeszcze dziecku większą radość sprawiają. One są zamykane na taki strunowy tutaj, takie strunowe opakowanie, więc zawsze je kupujemy i one chyba kosztują 5 albo 8 zł, więc na długo, na długo nam wystarczają. Na tym samym dziale, na tym podróżnym dziale również możecie dostać kapcie w Ikei. One kosztują około 10 zł, nie, one kosztują chyba 7,99, czyli 8 bez grosza. Ja wzięłam sobie czerwone, ponieważ brakowało mi właśnie takich paputków do chodzenia po domu. Ja wcześniej takie kapcie miałam, kupiłam sobie je do szpitala przed porodem, <laughs> ja je jeszcze mam, więc mają prawie 5 lat. Są już zużyte tamte oczywiście, więc stwierdziłam, że biorę nowe, ale tamte się ani nie wytarły tu, ani nie wytarły się tu, mimo tego, że były eksploatowane często i one są w dwóch rozmiarach, XL przez XL oraz S przez M, więc tutaj macie tabelkę i sobie tutaj musicie znaleźć swój rozmiar i wziąć taki, jak chcecie. No i są w różnych kolorach za 8 zł. Myślę, że kapciuszki jak najbardziej na plus. Z działu kuchennego mam tylko jedną rzecz, rzecz, która była mi niezbędna, a mianowicie są to te klipsy takie, które się nakłada na worki, które są otwarte i tak dalej. Brakowało mi ich i po prostu stwierdziłam, że bierzemy. Kosztują około 10 zł. Myślę, że nie przekraczają kwoty 10 zł, a mamy tutaj ich 30, 20 mniejszych, 10 większych i one, widzę, tutaj są jeszcze dodatkowo w takim plastikowym pojemniczku zapakowane na takiej tacce, więc bardzo fajnie. Myślę, że jest to rzecz bardzo przydatna w kuchni i z racji na to, że mi się gdzieś pogubiły, to kupiliśmy nowe w wersji kolorystycznej, takiej jak widzicie na załączonym obrazku. Teraz pokażę Wam rzecz, która jest również bardzo duża, ale stwierdziłam, że bierzemy. Jest to taka właśnie mata z takiego tworzywa sztucznego. Ona występuje w kolorze takim właśnie czarnym, białym i transparentnym, przezroczystym. Kosztowała chyba 15 zł i po prostu stwierdziłam, że bierzemy taką matę, ponieważ no jak wiecie, biurko i komputer to też miejsce, w którym bardzo często się je i stwierdziłam, że to będzie mi łatwiej po prostu przetrzeć i utrzymać w czystości. Jest to na dziale chyba przechowywanie, nazywa się Skrót przez 2T. I tutaj rozpakujemy to i za chwileczkę po nagraniu tego filmu wrzucam to od razu na biurko, ponieważ mam na biurku takie małe, też notabene z Ikei, podkładki pod talerze, które są zdecydowanie za małe, a tutaj macie właśnie taką oto matę, która tu jest matowa, a z drugiej strony jest taka połyskliwa właśnie i też przez to antypoślizgowa, więc pod tym względem stwierdziłam, że bierzemy czarną. Mamy biały blat i taki czarny dla kontrastu. Dlaczego by nie? Kolejna rzecz, która w sumie nawet nie zdawałam sobie sprawy, że jest aż tak bardzo tania w Ikei i jest to taki oto kosz na śmieci. Kosz na śmieci za całe 4 zł, plastikowy, który może być również doniczką, wazonem, no nie wiem czym może być, ale jest ogromny. Za 5 zł występuje w kolorze, za 4 zł występuje w kolorze białym chyba tylko i czarnym, bądź w takim jakimś innym, intensywnym, ale stwierdziłam, że bierzemy białe. I jeszcze tutaj ten mój szkrab, który tu obok mnie siedzi, nie wie, że to właśnie jest kosz na śmieci do jej pokoju, na twoje różne Śmieci, na jakieś ścinki, na jakieś różne rzeczy, które trzeba wrzucić do kosza, tak?
Więc ja to wiem, co to jest. Kosz na śmieci, więc ja tam go postawię.
Dobra, do ciebie do pokoju, tak? Idziesz zanieść sobie od razu? Dobra. Kosz na śmieci jest już na swoim miejscu, więc mam nadzieję, że w tym momencie zapanuje porządek na podłodze w pokoju mojej córci. Teraz przejdźmy dalej do następnej bardzo taniej rzeczy, której się nie spodziewałam, że jest tak bardzo tania, a jest to rzecz szklana. I jest to oczywiście wazon. Wazon za 5 zł. Stwierdziłam, że nie mam takiego wazonu. Ostatnio dostaliśmy na Dzień Kobiet notabene tulipany, tak? I mamusia nie miała gdzie ich włożyć, a ten do tulipanów idealnie się nadaje, bo on jest tutaj zwężony i tu się po prostu rozszerza, więc na tulipany będzie w sam raz, a my lubimy tulipany, tak? Lubimy tulipany, więc sobie będziemy tutaj od czasu do czasu pozwalać na świeże kwiaty i mamy teraz wazon, do którego możemy spokojnie je włożyć, więc taki wazon za 5 zł myślę, że również bardzo fajna sprawa. No i teraz ostatnie trzy rzeczy z promocji. Przy kasach jest taki dział, gdzie są takie skrzynie z różnymi wyprzedażami, z końcówkami serii i tak dalej i tam właśnie się w te rzeczy zaopatrzyliśmy, czyli są to takie dodatkowe rzeczy, które są tanie, może się przydadzą, wpadają do tego koszyka. I mój mąż wyczaił, że właśnie te polarowe koce są po 10 zł właśnie na promocji. One w sumie notabene kosztują 13, nie, albo 16 zł bez grosza w cenie regularnej, ponieważ to są te, które mają tutaj wykończone w taki sposób właśnie brzegi. I jest to polar w rozmiarze 130 na 170, więc kawał materiału. Ja tego typu polary właśnie kupuję w IKEA po to, aby szyć z nich różne zabawki bądź inne projekty, więc pod tym względem takie koce się przydadzą. A czy on pójdzie do cięcia, to nie wiem, ponieważ zielony polar koc mam jeszcze nie zużyty, więc ten może akurat pójdzie jako taki dodatkowy zielony akcent do wystroju chociażby tutaj naszej sypialni na wiosnę, więc za 10 zł fajna sprawa. Szkoda, że nie było innych kolorów. Tą rzecz na promocji dorwałam na dziale kuchennym i było to również końcówka serii po 8 zł, obrus w wielkości 145 na 145, taki oto, chyba on jest plamoodporny, bo on w dotyku jest taki jakby pokryty jakimś takim tworzywem impregnującym i wydaje mi się, że on może być plamoodporny. I po prostu jest to taki kwadrat w wymiarze właśnie, jak Wam powiedziałam, 145 na 145. Próbuję go teraz tutaj wyjąć, ale myślę, że Nie będę go teraz używać, to nie będziemy tutaj go rozkładać, bo potem złożyć to w taki sam rozmiar to jest potem problem. Po prostu pokażę Wam wzór, jaki on ma. Takie po prostu lekko kremowe tło, a na nim takie oto kwiatki lekko geometryczne, zielono-pomarańczowe, więc tutaj myślę, że taki obrus się na pewno przyda. No i nie wiem, czy będzie jeszcze dostępny w Waszych Ikeach, bo on był po prostu na wyprzedaży, na tak zwanej końcówce serii, więc jeszcze nie wiem, czy będzie mi jako obrus, czy również do jakiegoś projektu go zużyję, więc za 8 zł kawał materiału jak zawsze na plus. Wyruszyły mi się też dwie takie osłonki na doniczkę, które są bardzo popularne i od razu kojarzą się z Ikeą, więc nie będę tutaj się na temat ich rozwodzić. Jedna taka sztuka kosztuje 5,99. No i jesteśmy na samym końcu. Teraz pokażę Wam rzecz, którą w sumie zawsze chciałam mieć, ale w cenie regularnej jakoś nie zawsze mnie zachęcała, żeby to kupić. I również to było na dziale wyprzedażowym. Regularna cena 30 zł bez grosza, a my kupiliśmy to za dyszkę. I jest to taka oto szklarnia. Mam nadzieję, że się w niej nic nie odbija. Jest to oczywiście szklarnia z pleksy. Jest to taki dosyć spory domek, w którym znajdują się dwa mniejsze domki. I teraz to rozpakujemy i zobaczymy, jak wygląda. Dobra, to rozpakowywujemy i zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda normalnie. A więc tak, pierwsza warstwa rozpakowana i to się składa z takiej oto podstawki, na którą kładziecie doniczki z roślinkami, a następnie wyjmę te mniejsze, a następnie nakładacie po prostu domek. Tutaj są otwory na powietrze, więc mam nadzieję, że w tym roku przed świętami uda nam się w bardzo szybki sposób wyhodować rzeżuchę dzięki tym szklarniom, więc pod tym względem to jest taki dosyć spory domek, więc tutaj naprawdę super, super sprawa. No a tych już nie będę rozpakowywać, one są na tej samej zasadzie działające, w tym samym rozmiarze, czyli macie tutaj podstaweczkę, plastikowy domek tutaj z dziurkami na daszku, więc jak za 10 zł super gadżet, bajer, można jakoś wyeksponować, nawet to pomalować, czy ozdobić w jakiś inny sposób, zrobić jakiegoś DIY-a, więc pod tym względem myślę, że to nie były pieniądze wyrzucone w błoto. A tymczasem to by było tyle, jeśli chodzi o te zakupy. Sporo tych rzeczy było, ale powiem Wam, że rachunek nie był jakiś zatrważająco wysoki, więc tutaj gdzieś zawsze będzie Wam się pokazywać cena, chociaż mniej więcej wiedziałam, ile te rzeczy kosztowały, więc podczas gdy Wam je prezentowałam, mówiłam, ile one kosztowały. Sporo tego było. Film myślę, że wyszedł dosyć długi, ale mam nadzieję, że wytrwaliście do tego czasu. A tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę. Dajcie znać, co Wy w ostatnim czasie upolowaliście ciekawego w Ikei.
No i dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.
Papa.
<laughs>